No cześć wszystkim, to ja, Daliggowski. Dzisiaj pogramy w TF2 Classic. Dzisiaj postanowiłem wybrać jakieś dziwaczne bronie, które widziałem na snajperze. Mam Moai w ogóle. To jest chyba Grand. O mój Boże. Australian Assaulter. Broń jest ewidentnie wzorowana na normalnym AUG-u. Fajny model ma. Mam Moai, który nie wiem, jak działa. Nawet nie będę czytał. I mam jakiś nóż, który coś tam, coś tam. Ja mogę z tej broni normalnie strzelać full auto jak z karabinu maszynowego. Mogę też celować i ładować sobie normalnie strzał, ale to jest bardzo niecelne z tego, co widzę. Zobaczcie, jak pocisk leci. Zobaczcie, przyceluję. Dlaczego teraz poleciało w środek? Dlaczego teraz leci w środek? Teraz nie poleciało w środek. Jezu, jaka ta broń jest dziwna. Gdyby to było w normalnym TF-ie, każdy by tego używał, dosłownie, to jest OP. Czemu ten scout ma ogon Furasa? Zabić go. Może być tylko jeden Furas na tym serwerze. Bye bye. Dosłownie możesz grać takim quickscope'ującym snajperem, bo masz szybki czas tego ładowania strzału. Nadal masz duży damage. Możesz naprawdę się pobawić. Excuse me? Zostaw mnie. Ja w ogóle, co to jest za postać? Ja wiem, to jest ten cywilian, czy VIP, czy jak to się to nazywa. Ale o co z tym chodzi? On po prostu biega z patelnią. I to wszystko.
Daliggowski, kocham cię!
O nie. Ta broń miażdży. Ja nawet nie wiem, co jest lepsze, czy korzystanie z tego celowania, czy nie. Czy po prostu bieganie i strzelanie. Gość tarczę sobie rozłożył, dobrze widziałem? Ta broń ogólnie jest mocna, what the hell. Co to jeszcze jest takiego na drugi slot? Weźmy Didgeridoo. Ulecz cel. Aha, tu ja medykiem gram? Okej, jak trafię swojego, to go leczę. Jak trafię wroga, to go krwawię. Dobra, zobaczmy, ile to leczy. Mogę na kimś spróbować? Najpierw muszę trafić. Jakbym grał z kuszą krzyżowca, tylko gorzej. Nie dowiem się, ile to leczy. Sans. Dobra, trochę leczy, nie za dużo, ale trochę. 50. Ty wiecie, co ja zrobię? Może zrobię taką podklasę w cudzysłowie. Medic Sniper. Już mam to, co leczy. Zobaczmy, czy coś jeszcze mogę tutaj użyć, co pasowałoby do tej roli. Są tutaj takie dwie bronie melee. Tutaj pod prawym przyciskiem myszy dam teammate'owi więcej movement speeda, a tutaj więcej damage'a. Zrobimy takie coś. Na pierwszą broń mam tutaj spasa do samoobrony. Tutaj nie ma żadnej takiej broni, nie wiem, leczącej czy coś. Pobawimy się. Jestem taki support sniper, to jest ciekawe. Medyk, nie lecz. Znaczy, nie umieraj. <laughs> Nie lecz! Medyk! Dobra. Uratowałem go, jestem najlepszym medykiem. Ty overheala mogę dawać? Overhealować mogę! To jest dziwne. Już nawet snajper... Uff, Jezu, on się złożył w pół. Już nawet snajperem nie jestem. Ja jestem dosłownie jakimś pseudo scout medic. Scout movement speed, lecisz. Z jaką zapinkala.
Może być tylko jeden medyk na tym serwerze. I on nazywa się Sniper. Wymienię sobie tą broń na tą, co daje ten damage teammateom zamiast movement speeda, zobaczymy. Mam leczenie dla was! Uleczę was wszystkich. Lepiej niż ci medycy. Niedobrze, amunicji nie mam. Medyk żyj, medyk żyj, medyk żyj, medyk żyj. <laughs> Nie mam amunicji! Kobieta! Zabiłem kobietę. Dwóch kucharzy tu biega, dobra, ja się boję. Muszę przeładować mojego shotguna w końcu. Jest taki dym. Ja nie wiem, jak ja żyję. Goni mnie dwóch Gordon Ramsayów. No po prostu chodzę i każdego leczę. To jest dosłownie... Ja dosłownie gram medykiem, ale innym. Nawet mało leczenia nie daje, to dość sporo. Tak naraz 50 HP. Jakiś furas cały czas biega. Jak mieć ogon na skaucie? Ja chcę być furasem. Dosłownie teraz, jak tam taki dym się dzieje na tym punkcie, ja po prostu mogę spamić z tymi strzałkami i strzelać. Masz, nie marudź. Ale ciekawe. Tu jest tyle playstyli, co możesz obrać, nie? To jest dosłownie, to jest cudne. Możesz tutaj grać na nieskończone sposoby. Dosłownie możesz grać medyk snajperem. To jest nie do wiary. Więc ja przysięgam, gameplay tego kucharza to jest dosłownie biegnij twarzą prosto w przeciwnika i módl się, że wygrasz. <laughs> Muszę kiedyś spróbować. No zabij go ktoś, no co wy się rozglądacie, idioci, zabijcie go! Co tu się dzieje? Czemu oni stali w miejscu? Uwielbiam. Dosłownie w tym TF2 Classic jest nieskończony content dosłownie. Takie fajne klasy można robić z tych wszystkich broni. Masz damage, demo, biegnij. O kurde, o kurde. Staram się ratować im życie, ale czasami się nie da. Dobra, tobie spróbuję. Walcz z tym kucharzem! Dobrze, Jezu. W sumie teoretycznie w normalnym TF-ie też możesz takiego support snajpera zrobić. Wydaje mi się, że ten sydnejski usypiacz, sikwondo i bandyta z buszu. Po prostu Jarate Loadout to jest taki support sniper, bo strzałami oznaczasz ludzi sikwondem, co po prostu od razu zwiększa damage każdego twojego teammate'a. Sikwondem tak samo, możesz też możesz rzucić na punkt, albo możesz po prostu używać to jako anty-spy. Teoretycznie takiego support snipera też możesz grać. Ja nie ogarnąłem nawet tego. Ja jestem głupi. Ale medyk snajperem nie pograsz sobie, tylko w TF2 Classic. Ja już uleczyłem... Ile? Uleczyłem 4000 damage'a. Ile medyk uleczył? Nie mogę sprawdzić. Dlaczego nie mogę sprawdzić? Klikam i nie pokazuje mi statystyk. Dobra, nieważne. Ale 4000 damage'a uleczonego na snajperze to chyba jest niesłychane. Nie przypominam sobie, żeby kiedyś ktoś taki wynik miał. Grając snajperem. Heavy kobieta, o matko.
Masz damage. Biegnij. Wow. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jest tyle rzeczy do wypróbowania. To jest dosłownie nieskończony content i oni, z tego co ja wiem, cały czas dodają czasami nowe rzeczy do tego, więc jest nie do wiary, jest nie do wiary. Ale ja już dość długo nagrywam, mi się czas kończy, więc ja muszę się z wami niestety żegnać. <laughs> Jeśli chcielibyście sami wypróbować TF2 Classic, to po prostu wejdźcie sobie na stronkę TF2 Classic i pobierzcie stamtąd. Ludzie prosili mnie, żebym tutorial zrobił, ale ja już raz tutorial zrobiłem, ale on jest nieaktualny, chyba troszeczkę inaczej się teraz to pobiera niż kiedyś, nie mam pojęcia. A poza tym na ich stronie jest dosłownie czarno na białym napisane krok po kroku, co masz zrobić. To dosłownie nie jest trudne, wystarczy pobrać source multiplayer SDK i pobrać plik z internetu jeden. I to wszystko. To naprawdę nie jest trudne, widzowie. Ale jak tak bardzo chcecie, to nie wiem, napiszcie mi, czy naprawdę chcecie jakiś, nie wiem, minutowy tutorial pokazujący, jak pobrać plik z internetu. Może faktycznie ludzie nie ogarniają, nie wiem. Ale no, ja się będę z wami żegnał.